Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś będzie filmik, który nagrywam po raz pierwszy, bo jeszcze nigdy na moim kanale nie pojawiali się niekosmetyczni ulubieńcy. Mam kilka fajnych produktów, kilka gadżetów, również mam jeden film i może od filmu zacznę. Nie zdziwię Was, że wspomnę o filmie Gra o Tron. Jest to film, który pochłonął mnie i operatora. Każdą wolną chwilę, każdy wieczór spędzamy i oglądamy kolejne odcinki. Jesteśmy już w połowie czwartego sezonu, także zostało nam już niewiele do końca i powiem Wam, że nie sądziłam, że tak mnie wciągnie ten film. Zresztą ja Was też zaraziłam. Też napływały do mnie snapy od Was, że chcecie obejrzeć Game of Thrones, gdzie oglądamy. Yy, może jeszcze Wam tutaj wspomnę, gdzie my oglądamy Game of Thrones. My oglądamy na i i t v kropka p l. Tam są wszystkie odcinki, wszystkie sezony. Też wiele z Was mi pisało, że rozpoczęło swoją przygodę z filmem Gra o Tron, ale z racji tego, że tam jest strasznie dużo wątków, zrezygnowałyście i już nie oglądacie. I zgadzam się z Wami, bo w tym filmie jest naprawdę dużo różnych wątków, dużo się dzieje. Naprawdę nie sądziłam, że aż tak się akcja potoczy, a jesteśmy już, tak Wam mówię, w połowie czwartego sezonu. Nie chcę Wam tutaj też za wiele mówić, bo nie chcę zdradzać, bo tak jak ja na przykład nie chciałabym, żeby mi ktoś opowiadał o tym serialu, tak samo ja nie chcę opowiadać Wam, ale jeżeli lubicie takie filmy, to na pewno ten film Wam się spodoba. Serdecznie Wam polecam, napiszcie mi jeszcze w komentarzach, kogo zaraziłam filmem Gra o Tron. Teraz przejdziemy może właśnie do tych gadżetów, o których Wam wspominałam. Pierwszy gadżet, o którym jest osobny filmik, więc podlinkuję Wam na dole, to jest pilnik SCHOLL. To jest ta nowa wersja wodoodporna. Ja Wam porównywałam wersję na baterię i wersję z wbudowanym akumulatorem, bo dla mnie jedna wersja i druga jest bardzo dobra, to one się po prostu tylko różnią tym, że tamta jest na baterię, a ta jest na akumulator. Uwielbiam ten pilnik, sprawdza się świetnie, czy w okresie letnim, kiedy stopy, wiadomo, są narażone bardziej na przesuszanie, bo chodzimy w klapkach, chodzimy w sandałach. Nie wiem, moje stopy na przykład, jeżeli chodzę w pełnym obuwiu, nie przesuszają się tak, jak właśnie w okresie wiosenno-letnim, kiedy zakładam sandały, zakładam japonki. Naprawdę jest świetna, bardzo lubię. Nie będę się za dużo rozwodzić, bo Wam ten filmik nagrywałam, także podlinkuję Wam na dole, może ktoś z Was chce obejrzeć. Ja naprawdę uważam, że to jest mój całoroczny must have. Kolejny gadżet, o którym chcę wspomnieć, to jest Reload. Ja go Wam pokazywałam w filmiku, co jest w mojej torebce. Słuchajcie, to jest ulepszona wersja Travalo. Jest świetny, jest dużo lepszy niż Travalo, ma szersze zastosowanie. Ja wyjeżdżając teraz na urlop zabieram Reload plus dodatkowe doładowania. W tym momencie mam zapach Juicy Couture i zabieram mgiełkę do ciała, chyba z Victoria's Secret, tak mi się wydaje, że to będzie mgiełka y, Amber Romance, tak, chyba tak. I nic więcej nie zabieram, nie zabieram żadnych innych zapachów, bo nie ma sensu, ponieważ mając tutaj naładowany, zaraz Wam zresztą pokażę, tu mam prawie cały y, nabój, dodatkowo wezmę sobie jeszcze kilka Kilka innych zapachów i mogę tymi zapachami w trakcie urlopu się bawić. A po co mam dźwigać ciężkie buteleczki z perfumami, skoro mogę mieć coś bardziej praktycznego? Także zabieram Reload na wakacje. Przedostatni gadżet to jest szczotka do prostowania włosów, to jest szczotka ACEVIVI. Ja nagrywałam test tej szczotki, podlinkuję Wam na dole, jeżeli macie ochotę obejrzeć. I powiem Wam, że od dnia tego testu ja za każdym razem, jak tylko prostuję czy całe włosy, czy tylko tutaj od połowy napuszone końcówki, cały czas używam tej szczotki. Jest świetna, jest super wykonana i pięknie prostuje włosy. I tak jak Wam mówię, ja nagrałam test tej szczotki chyba w kwietniu. Używam bardzo często i nic się nie dzieje z moimi włosami. Włosy są piękne, miękkie, końcówki nie są przesuszone. Jak na razie sprawdza się rewelacyjnie. Ja ją dostałam od sklepu chyba Dresslink, już nie pamiętam. W każdym razie muszę Wam tutaj zaznaczyć, bo też padały pytania odnośnie cła. Ja Wam nie mogę zagwarantować, że przyjdzie do Was towar zamówiony z Chin i nie zostaniecie obciążeni cłem, bo ja też dostając punkt od jakiegoś sklepu zamawiałam różne rzeczy i zdarzyło mi się raz, że musiałam, w sumie dwa, bo operatorowi też się zdarzyło, jak zamówił drona, także dwa razy nam się zdarzyło, że musieliśmy zapłacić cło. Także ja Wam tutaj nie zagwarantuję, że Wam się to nie przydarzy. W każdym razie szczotka jest naprawdę fenomenalna. Sprawdźcie Allegro, może na Allegro coś podobnego znajdziecie, ale polecam Wam szczotkę, która właśnie tutaj w środku ma te końcówki płaskie, żeby to nie była szczotka taka zwykła właśnie składająca się z ząbków, tylko żeby ona właśnie te płytki tutaj w środku miała płaskie. Jest świetna. Ona też ze mną jedzie na wakacje, chociaż powiem Wam, że ostatnio rozmawiałem z moją mamą, bo moja mama yy, zapuściła włosy, wcześniej miała krótkie, teraz ma właśnie takie do, do ucha. I już coś mi tutaj zagaduje: Aga, widziałam tą szczotkę w Twoim filmie, fajnie modeluje, fajnie prostuje, może mi zostawisz. Także nie wiem, czy powinnam ją zabrać do Polski, czy nie lepiej, żebym ją zostawiła tutaj w Dublinie, bo coś czuję, że mama będzie chciała mi ją zabrać. No ale mamie nie odmówię. Kolejny, ostatni gadżet jest to masażer pod oczy marki Foreo Iris. Ja go już testuję od trzech miesięcy, tak, od trzech miesięcy i powiem Wam, że przynosi bardzo fajną ulgę, takie ukojenie pod oczami, naprawdę sprawdza się fajnie, ale od razu Wam zaznaczę, że jest to gadżet, no, no bo to można nazwać gadżetem, który musimy używać non-stop. Jeżeli chcemy zauważyć yy, różnicę, jeżeli chcemy, żeby ta nasza, nasza skóra pod oczami, która jest cienka, była napięta, to ten gadżet musimy używać non-stop, bo jeżeli go e, odstawimy, no to wiadomo, nie zauważymy tej różnicy. Także to jest gadżet, który musimy używać non-stop. Ja go używam e, codziennie wieczorem, właśnie w momencie, kiedy już e, wymyję swoją twarz, nałożę krem, to wtedy właśnie masuję sobie tutaj tą okolicę pod oczami. Jest bardzo delikatny, pomaga redukować opuchliznę, pomaga również zniwelować worki pod oczami, bardzo fajnie napina tą naszą skórę. Powiem Wam, że jest naprawdę świetny. Ja też czasami nakładam sobie krem pod oczy i zamiast właśnie wklepywać go palcami, to tutaj właśnie w okolicy oczu y, używam tego masażera i on bardzo ładnie pomaga wchłonąć się, y, jeżeli nakładamy krem albo serum. Ale tak jak Wam powiedziałam, jest to gadżet, który musimy używać systematycznie, bo tak jak mówię, jeżeli nie będziemy używać go systematycznie, to tego efektu y, nie zauważymy. Oprócz tego też y, wygładza zmarszczki mimiczne, kurze łapki i naprawdę ja to zauważyłam y, zaraz po pierwszych tygodniach używania tego właśnie gadżetu od Foreo. Także to jest ostatnia rzecz, którą chciałam Wam w dzisiejszym odcinku przedstawić. Niekosmetyczni ulubieńcy. Zobaczymy, może za jakiś czas pojawi się kolejny odcinek serii Ulubieńcy Niekosmetyczni. No zobaczymy, czas pokaże. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. No i oczywiście jak zawsze poproszę Was o komentarz i napiszcie mi, jaki jest Wasz ulubiony gadżet. Po jednym swoim gadżecie, który bardzo lubicie, używacie, napiszcie mi pod spodem, będzie mi bardzo miło, a ja z przyjemnością w wolnej chwili poczytam komentarze od Was. Także żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
You say every smile you fake, I let you go. It's